Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem JQbss, przed wami kolejny odcinek z Europa Universalis cztery z modyfikacją Extanded Timeline i ubogiej grafiki. <laughs> Ze mną jest taka ekipa jak...
Dzień dobry, ernom tutaj. Z tej strony.
Tharal z tej strony.
A, Au'BeNdEr Stay. Cześć.
Tak. I co, po ostatnim stworzeniu krzyża w Polsce będę, będę kisł przez kolejne trzydzieści lat, bo <laughs> koalicja pół Europy. No.
Tak.
No wszystko przez to, że Ruscy mnie ostrzegli. Tak już dawno bym w Moskwie siedział. <laughs>
Ta, jasne.
Jasne.
No nie?
No.
Ja bym sobie Białoruś zjadł od razu na raz.
Chyba w więzieniu.
Oni prowadzili wojnę z Japonią, więc bym się wbił w nich.
Dobra, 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 tutaj już.
Dobra, odpauzujcie to, nie ma co.
Już.
Nie ma co gdybać.
I not control your aspirations.
Jeszcze siedem lat. W ogóle jak się obłowiłem hajsami. Proszę komuś wypowiedzieć wojnę o pieniądze. Hmm.
Daj mi hajs.
Nie ma mowy.
Ja dam.
<laughs> Nie przydałeś mi się w wojnie za bardzo.
A nie, nie dam.
Nie, wcale, oblegałem tylko wszystko.
<laughs>
Ja jestem biedny, więc wam nie dam. Mam tylko dwanaście tysięcy.
Idę na... Idę w Litwie powiedzieć wojnę o pieniądze.
Weź wyślij tam dwa tysiące.
No chciałbyś, jasne.
No wyślij dwa tysiące.
Kuźwa.
Trzeba było zarobić.
Daj no, daj no dwa złote.
Nie. Nie, nie zasłużyłeś.
Daj no dwa złote.
Nie zasłużyłeś.
Ale ja buduję wielką flotę.
Nie zasłużyłeś.
To sam zbuduję.
Nie zasłużyłeś.
Mam, mam dziesięć tysięcy.
No
<laughs>
i, no i spoko.
<laughs> Czemu nie budujesz?
Żartuję. Mam tysiąc pięćset.
Chcesz iść na Niemców?
Nie.
Prawdziwych Niemców?
Be. Prawdziwych Niemców. A na Austrię?
Jak mogę sam na siebie iść?
No, no ja nie wiem, no.
Naprawdę.
O, Rumuni gwarantują niepodległość Węgrom.
Nie kurwa, na niby.
No oni mają dwa forty ósemki.
<laughs>
Panama.
To fajnie mają. I pewnie na stolicy jeszcze.
A Kolumbia mia...
<laughs>
Nie, na stolicy nie mieli, już stolicy zabrałem.
Szkoda. To by była dopiero zabawa.
Ale, ale oni, jak zacząłem wojnę, mieli jeden fort ósemkę.
Parciarze.
Parciaszki.
No nie?
Wait, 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 co tu się dzieje?
To ja od nich zabiorę na pewno hajsy.
Aha, fajnie.
Ej, Dania jest dalej nie niebezpiecznym... Boże, co ty zrobiłeś?
Ja?
Co tutaj robi ten Jokmok? W twoim...
Co robi?
Co wy tam?
Jokmok.
Co to jest Jokmok?
To? Ty do nas obrażasz nas tutaj.
Jokmok.
Ta prowincja.
A, to.
Prowincja Jokmok.
<laughs> Piękna nazwa po prostu.
Imperialistą. Kradnie mi moje etniczne tereny. <laughs> Ej, może na czwóreczce polecimy.
Bo lubi.
Albo może lepiej nie.
Na fretce?
Pójść na, pójść, pójść na czwórkę, najwyżej się swobodni. Jak myślicie, jak myślicie, zawiąże się koalicja przeciwko mnie?
I będziemy na jedynce przez całą grę. No.
No.
Przez Jokmok.
Panama. Panama chce się poddać.
Wszystko przez Jokmok.
No przez to właśnie, bo przez przypadek wziąłem go.
Chciałem tylko Gotlandię. Ale wiesz.
A ja mam sojusz z Ruskami.
Tadżykistan, kuźwa. A mnie to nie obchodzi.
Nikt mi nie podskoczy.
Spokojnie.
Spoko. Zobaczymy.
<laughs> Co, ty niby chcesz? <laughs>
Idziemy dalej.
Z kim masz sojusz? Brazylia, Polska, no dobra. Pomyślę.
Tam bym ciebie zjechał. Twoje wszystkie sojusze. <laughs>
<laughs>
I teraz będziemy na jedynce jechać.
Cześć.
Dobra, to, to na trójkę.
Cześć.
No nie.
No to niezła. Niezły ruch taktyczny.
Ruch. Tożu.
Ruch.
Ruch.
Twój ruch.
Twój ruch, tak.
Dobra. Zaraz podbiję te forty.
Kurna, gdzie jest Pakistan?
Dobra.
No, ja pierdzielę.
Bud buduję trzydzieści ciężkich krążowników, czy jak to się... Co to jest?
Star Destroyer.
Czy niszczyciela.
No, buduję trzydzieści ciężkich statków.
Gwiazd.
Niszczycieli.
No, dobra, niszczycieli.
Gwiezdnych.
Po co ci tyle statków?
Gwiezdnych.
Co?
Po co ci tyle statków?
<laughs> Bo jest słaby.
Żeby nikt mi nie podskoczył.
I tak ci wszyscy podskoczą, także...
Jeszcze obskoczą.
No jak podskoczą, no to, to ich pierdolne.
<laughs> Z czego?
<laughs> Czym?
Z czułka. <laughs>
<laughs> Dajcie chociaż dwójkę.
Dobra, idziesz za mną na Chorwację? Chodź za mną na Chorwację.
Nie, odmówię.
Ja?
I nie będziemy mieli sojuszu.
Dobra, to idę sam na Chorwację, ale tylko idę...
I, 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 i ci koalicja wybuchnie.
A będziesz chciał... Nie, ja nie biorę prowincji, tylko idę po pieniądze. I
Aha.
Można.
chcę, i chcę rozwalić sojusz austriacko-chorwacki i szwedzki.
O nie, jak źle.
Z kim ja w ogóle mam rywala? Kogo mam na rywalu? Turków. Czemu mam Turków na rywalu? Nie chcę Turków na rywalu, chcę Szwedów. Chcę Szwedów na rywala.
Chcesz. Chcesz Turków na lewala.
Nie chcę, bo i tak nie będę z nimi walczył.
Skąd wiesz?
Co tam się danie Pawla?
Cholera, nie zgodzę się.
Eee.
A może z Indiami podpiszę sojusz?
Ładnie by to wyglądało z takim ogonem.
E, nie chcą, nie. Ruscy już prędzej by podpisali ze mną sojusz.
Dupcia. Idziemy dalej.
Jakiego macie władcę?
sześć sześć sześć.
Zajebistego.
sześć trzy trzy.
jeden, dwa, jeden.
<laughs> Czemu ty sobie takiego, takiego oszusta wziąłeś sześć sześć sześć?
A następca jeden, pięć, sześć.
A czemu twój następca też ma sześć sześć sześć?
Bo go sobie tak ustawiłem.
O Boże, co za oszustwo. To ja tu Andrzeja Dudę boostuję, że miał sześć sześć pięć. <laughs>
Andrzeja Dudę? Da się boostować? To...
No, już trzecią kadencję rządzi.
No bo Jarusz kazał, no to wiesz.
Ale to już będzie jego ostatnia, chyba.
Nie, bo zostanie królem.
Jarusz kazał, to rządzi. E, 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 e.
No, nie pauzuj!
Poczekaj chwilę, muszę.
Po co?
O, Pakistan armię stworzył.
Bo mi się tu Pakistan buntuje.
<laughs>
Mać. A Jezus Maria.
A chcesz iść na Austrię? Chodź na Szwecję chociaż.
Ja nie idę na Austrię.
Kurde nędzy, no.
Chodź na Szwecję.
Nie!
No chodź na Szwecję.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! W pokoju. Ja chcę pokoju po prostu.
A możesz mi konduktory wysyłać?
Może się teraz zgodzą.
Mogę.
To wyślesz mi armię jedną.
Szlak. Szlak by to jedno.
Jak...
A nie, nie mogę.
Taka fajna ta Dania na Grenlandii.
A nie, nie mamy tego dodatka, czy co?
A to jest w tym, ogólnie w update'cie. Ale tutaj po prostu nie da, nie działa.
Nie ma tego w update'cie.
Dobra, później zajmę się buntami, jebać.
Konduktorów nie ma w update'cie. O nie.
W sumie, a może w D L C-ku, nie wiem.
Jolo.
To jest quest konduktory. Dobra, no chodź ze mną na wojnę, weź mnie nie osamotniaj.
Nie.
No po co mi taki
Weź sojusznik
Tam,
sojusznik, który nie chce walczyć?
to będzie, no.
tam idź. Ja buduję manpower.
<laughs> I twój manpower. Ile ci miesięcznie rośnie?
E, tysiąc sto.
Po co się manpower? Chodź na wojnę.
Chyba tak.
<laughs>
No nie, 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 nie.
Dupcia.
Ja, ja chcę pokoju. Ja chcę się rozwijać.
Masz jakieś statki?
Ej. No już buduję.
A, byś mi sprzedał chociaż tak trzy ciężkie.
Ciężkie?
Dupcia,
<laughs> Ja buduję
No bo dobra.
dupcia,
trzydzieści.
No ja potrzebuję trzech.
dupcia.
Dobra, anuluję przez siebie przemarsz, żeby Szwedzi nie przyszli.
Dupcia, dupcia.
Dobra.
Ja pierdzielę, jakie bida tutaj.
Oni sobie przypłyną.
Nie przypłyną.
Ej, ja siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy dni buduję tylko taki statek ciężki.
No. Mój się buduje lekki...
Spoko.
Nie wiem ile w sumie. Długo.
Galera?
No.
Bo słyszałem, że wy tam jeszcze na galerach zapierdzielacie przez Bałtyk.
Na piechotę jak zamarznie.
<laughs>
<laughs>
O, wystraszyli się, dobra. Można iść na stolicę.
Jeszcze.
Wystraszyli się.
Chodź na Austrię.
No Pakistan się wystraszył.
Chodź na Austrię.
Mnie.
Tak.
Nie, to ciebie.
No tak, mojej zajebistości. Ty się schowaj.
Mogę cię zaprosić, Erną?
Takie murzynki tam chodzą po tym Pakistanie.
Arabki, nie murzynki. To, to, to są też nie Arabki.
Pół murzyni, pół biali, no.
Tam jesteś półmurzyn, kuźwa. To są... Arabowie to są biali.
Pół murzyni.
Gadaliśmy już o tym.
Jezu, musicie, musicie się teraz o to kłócić?
Mam to w dupie, że gadaliśmy.
Pół biali.
Nie?
Oni są pół murzynami.
Tam jesteś półmurzynem.
Ciekawe ile państw mogę z Austrii stworzyć, jak myślicie?
Trzy. Salzburg, Tyrol i Karyntia.
O, nie mogę żadnego. Pomałeś mnie.
No.
<laughs>
Myślałem, że trzy można.
A, Szwajcarzy... Nie, nie wiem co sobie zrobię.
Kurde,
Anulujcie trady ze wszystkim, co się da.
Syria.
Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk.
kurde, tak, taki ładny... Nie wiem, dupa. Taka wielka dupa.
Judenberg.
Judenberg, fa fajna prowincja.
No.
Życia góra.
Żydzia. Żyd...
Tak, <laughs> życia.
Żydowska.
A gdzie jest Judenberg?
No, w Syrii. O nie, rewolucjoniści.
Ha, prawidłowo. Za to, że na wojnę nie przyszedłeś. <laughs>
Dobra, mam was w dupie, chcę local unrest. Plus cztery.
zero pięć cztery czternaście.
Dobra. Idę.
Imperialistyczni Polacy.
Tacy imperialistycznie, tylko idę zniszczyć sojusze austriackie.
<laughs>
Zabijasz niewinnych ludzi.
Jakich niewinnych? Hitler pochodził z Austrii. <laughs> Uuu.
Uuu.
Oj tam.
No właśnie, ja bym Wiedeń wziął, tylko Wiedeń chcę.
Drobnostwa.
<laughs> Koalicjo.
Nie. Robię Anschluss od Wiednia. Kiedyś.
Kurde, minus trzydzieści do każdego państwa. <laughs> Ua! Żartowałem z tym Wiedniem.
Uff, to dobrze.
Wow, nie muszę się bić z Pakistanem.
Nastę- następnym razem.
Następnym razem, no to już, kurde, Warszawa będzie należeć do prawdziwych Niemców, czyli do mnie.
Tak, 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 tak.
<coughs> Ile masz limitu wojsk?
Coś ze sto ileś, pięćdziesiąt czy coś takiego.
No, no to już ja prawie mam tyle co ty.
Ale nie stać ciebie na to.
Ja mam dwieście, ja mam dwieście
Stać mnie, mam, mam złoto, ty nie masz złota.
Ty masz sto cztery tysiące.
sześćdziesiąt trzy.
sto cztery. Ja mam sto pięćdziesiąt.
O, teraz się zgodzą. Ładnie.
To jeszcze około całe Bałkany i może jeszcze Ukraina. To wtedy mnie dogonisz.
No spoko, przyjdę, bo Berlin wystarczy.
Ukraina, kurwa, świnia. Nie.
<laughs> Halo, co tam za pauzy? Panie.
No bo muszę pisować, no cholera jasna, no panowie.
No właśnie, co chwilę. No to ile razy ty z jednym krajem pisujesz?
No, patrzę tu wszystkie opcje, strategiem jestem, tak?
No ja już pisuję jeszcze zanim wojnę skończyłem.
<laughs> Przyjemnie.
<laughs> Już.
Dobra, nie, dobra. Aż takim chamem nie będę.
Nie no, możesz włączyć, wszystko jest.
Tak?
No włącz, włącz.
Tak.
Dobra.
Za dużo tych pauz.
I zatrzymaj.
Panie.
No kuźwa, mówię zatrzymaj, to głuchy.
No zatrzymałem przecież.
O, dziękuję. No dobra, dobra już.
Ech.
Mam, mam duży monitor, ekran, raczej jest telewizor.
True.
I muszę...
A czemu nie wziąłeś całego Pakistanu, jak nie masz koalicji?
True. True. Co mówisz?
Czemu nie wziąłeś całego Pakistanu?
To brzydko będzie wyglądała granica.
Moja ładnie wygląda, jakoś się nie narzekam.
No pięknie.
Twój cały kraj brzydko wygląda. Wyglądasz jak taki wieloryb trochę.
<laughs> I mi się to podoba, syrenka taka.
Błękitny wieloryb.
Tak.
Tak, trochę taka w ciąży ta syrenka, ale...
Błęki...
Sam jesteś w ciąży.
I ze skrzydłami jakimiś.
<laughs> Błękitny
Spójrz
No nieważne.
wielo...
na kraj tego.
Błękitny wieloryb.
Spójrz na kraj JQbssa.
No. A tutaj
Dobra.
Gdzie jest krzyż?
jest nawet ten. Tam...
Odpauzuj!
<laughs> Gdzie jest krzyż?
Tarczę pauzowania.
Gdzie jest krzyż?
Nie pauzujemy gry, bo to za długo leci.
Ej, a w ogóle tam, gdzie jest granica z Turkami, no to to wygląda trochę jak taka paszcza, a to jezioro to jest oko, nie?
Dobra. Dobra, już, już.
Hasło okoń.
Oko, nie oko.
<laughs>
<laughs>
Ty się nie śmiej z mojego pięknego Iranu. Bo ci jeszcze
Sp-
Pięknego.
gonga wyjebie.
spójrz na swoje podrobione Niemcy. <laughs>
No właśnie.
One są zajebiste są.
Tak chciałbyś.
Są, nie muszę chcieć.
O! Turcja ma koalicję.
Co?
O, mam wyjebane.
O.
Na kogo? Czekaj. Z kim? Kto? Jak?
O kurde.
Turcja.
Francuzi dołączyli.
Też chcę, też chcę.
Ej, mogę mieć koalicję i nic się nie stanie.
Nie, nie, nie mogę. Nie.
Ja nie mogę wejść, bo ja nie... <laughs> Są obojętni według w stosunku do mnie, no hej.
Boże, Niemcy ma... Niemcy... Ci prawdziwi Niemcy mają sojusz z całą Europą praktycznie. Z dużą częścią.
No jak to Niemcy?
Rosja walczy! Pany, pany, Rosja walczy! Idę na Finów. Ha! <laughs> Jej, jestem uratowany.
<laughs> Kiwać z Francją.
Ej.
Nie.
Ze wszystkimi walczą.
Ej, ale nie zawołali mnie do wojny, śmieszne.
Oni są Defender? Tak. A czemu ty nie bronisz?
No nie, nie, ja muszę powiedzieć...
Nie wiem.
Czemu ja mam trusa z Hondurasem? A.
A bo ten...
Dobra.
Dlatego, że to była wojna na Turcję. Francja wypowiedziała tę wojnę tu Turkom, a Turcy mają sojusz z Rosji, Ruskami.
Fra przepuszczę Francję, żeby nie bulwersowała się, jak Wiedeń zabiorę. <laughs> W sumie wszystkich przepuszczę, niech walczą. <laughs>
Wystarczy jednemu chyba. I wszyscy będą mogli przechodzić.
Ale jak będę miał, jak dam wszystkim, to nie będą mogli mi wypowiedzieć wojny i koalicji stworzyć.
No.
A tam.
No, więc sobie jednak Wiedeń wezmę.
Nie wiesz. Ale ja robię Anschluss, będę musiał ci wypowiedzieć wojnę i zabrać go sobie.
Grecja, Niderlandy wejdzie. E, tam tego się nie przejmuję. Serbów też się nie boję. E, kurde, to, to, to było...
Dzisiaj Serbów bój, Serbia zajebista.
No przed chwilą dostała wpierdziel ode mnie. <laughs>
Żeby
Nie,
No bo to jest takie
nie mówić.
no za duża koalicja wybuchnie, to się...
chwilowe, wiesz. To jest takie odwrócenie uwagi. Zobaczysz, czy cię podbiją wszyscy.
A, chcę uśpić uwagę.
No.
Uśpić.
Czujność, czujność, nie, nie uwagę.
Dobra, wezmę sobie Transfer Trade Power, więc na jedno mi wyjdzie.
Uwagę to można wyłączyć na T V N.
Czemu podbijasz całą tą? Czemu ty podbijasz całą Austrię? Weź się ogarnij.
Nie podbijam, tylko zabieram pieniądze.
Ja pierdzielę, idź pan.
siedemset złotych mają.
<laughs> siedemset złota mają, chcesz też?
Ja nie, ja. Ty.
Czekaj, <laughs> Ernoma zaproszę.
Tylko siedemset.
Bidny prowincji, ja pierdolę.
Ja dostaję teraz dwieście dwanaście na miesiąc.
Wszystko to jest takie bidne.
No tak jak
To...
Dajcie trójkę.
cały twój kraj.
Sam jesteś.
Trójkę dajcie.
Trójkę, panie.
Trójkę, panie.
Klasyczny. No wiem, że rewolt, przecież idę już.
<laughs>
Do kogo ty mówisz?
A ja wypowiadam wojnę chyba Norwegii. Mam w dupie koalicję.
Spoko. Boże, biedna Mołdawia. Okupowana przez Turcję.
A wiesz, że z Niemcami będziesz walczyć, ale ja ci nie pomogę.
Wiem, a ja nie potrzebuję pomocy.
Nie, wcale.
Zobaczymy.
Będzie płakał zaraz.
Jak oni ideę mają pod trade i pod ten... gospodarkę ogólnie.
No i co z tego?
Przyjdzie koza do woza.
Dokładnie. Nie znam tego, psa, tego, tego, ale dokładnie.
<laughs>
Ja też nie znam.
No jak możecie takiego podstawowego przysłowia nie znać? Na maturze wam się przyda.
Ja się nie znam na przysłowiach, panie.
<laughs> Na maturze są przysłowia, musicie umieć.
Nie, kurwa, nie, nie przystępuję do matury, chowam wszystkim w dupę, nie będę uczył się przysłów.
Ha, a ja w Niemczech robię maturę.
Kuźwa, nie będę, nie będę. Dobra, y, będzie druga wojna z Pakistanem, drugi rozbiór Pakistanu.
Pierwszy rozbiór Austrii. <laughs>
I ostatni.
Ty mia- mówisz, mówisz, że ty tylko dla pieniędzy bierzesz.
Haha.
No ale Wiedeń to też pieniądze. <laughs>
Idź się pan. Chowaj najlepiej.
Jeśli weźmiesz Wied- weźmiesz Wiedeń...
No.
Cię zabiję.
Nie, to ci wypowiem wojnę kiedyś.
Uuu.
Uuu, powiało grozą. Uuu. <laughs>
<laughs> Pierdziel.
Słyszę ból dupy.
Bardziej wezmę Wiedeń.
Jak...
<laughs>
<laughs>
No i dobra, no. No mi się takie...
Tylko nie...
Prowokujesz... Prowokujesz wielkie po, potem moce.
<coughs> Nie, nie wezmę Wiednia, masz rację.
<laughs>
Za duża koalicja.
No wystarczy, że ja już dołączę.
A ciebie to akurat najmniejszy w tym, najmniejszym krajem byś był z tych wszystkich.
Uuu.
Terytorialnie.
Pod każdym względem.
Wystarczyło, żebym miał sam Berlin, to bym ciebie ścisnął.
Tak, tak.
Jasne.
<laughs> No tak. <laughs>
Kur...
Mistrz taktyki.
No, ja pier... Nic nie ma co podbijać, no.
<laughs>
Pakistan mi został.
O.
O, biedny Honduras.
Idę po Szwecję.
Meks- Meksyk go pobił.
To
Szko- skoro nie mogę
Po części.
ty podbij Meksyk.
wziąć, skoro nie mogę wziąć Wiednia, to wezmę całą Szwecję.
Ja pierdziel.
Tam, tam mniejsza koalicja powstanie. <laughs>
Kuźwa. Weź się ten. Polish Laponia.
No właśnie. Wszystko już etniczne moje. Halo, moje statki się biją. Poczekajcie.
No.
Taktyczna pauza, bo nie mam admirała.
<laughs>
<laughs> Idź pan. A właśnie, Azerbejdżan. Ku... O, nie, dobra, dobra.
Dlaczego ja robię ciężkie statki, te niszczyciele, czy jak to tam?
Gwiezdne niszczyciele, panie.
Dobrze.
No.
Dłużej niż ten, e, transportowce. To jest tu.
Nie wiem. Co mnie, co mnie to obchodzi?
Coś jest nie tak.
Moje statki zostały po dupci trochę.
Jak ty zawsze dostajesz po dupci.
Szwedzi mi ścisnęli. O, wygnoje. O nie, czekajcie. Tak się bawić nie będę. O nie.
<laughs> Jak ciebie Szwedzi cisną.
No.
Czas niebo krwi wymaga.
Sprzedaj mi z cztery ciężkie.
<laughs> O nie. Też do, mogę, mogę zrobić.
<laughs>
Dobra.
Dobra, anektuję pierwszego wasala.
Panowie.
A ile dasz?
I...
Mm, uścisk prezesa. Nie zabiorę ci całej Szwecji. <laughs>
Uścisk prezesa, idź pan. A ty kogo anektujesz?
A nie mogę, bo masz wojnę.
Urugwaj.
No chyba po to chcę kupić statki.
Biedny Urugwaj.
To za głupia gra. Jeden ciężki nim się dwa lata budował.
No nie moja wina, że jest
Dobra.
Mi sześćdziesiąt dni.
moim wasalem.
Możesz go odwasalizować.
O nie, już nie.
Tak.
Już sto czterdzieści sześć dni.
Weź ty zobacz, ilu ja mam wasali w ogóle. Czy
Czterech.
Chcę przema- przemarsz
dużo
Nie, ten.
potrzebuję od ciebie.
tych jest.
Ja mam jednego.
No widzisz.
Ile ty masz?
Jeszcze, jeszcze...
Raz, o kuźwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No i...
Popierdoliło cię?
No, to nie chce mi się ich podbijać.
Dobra, mam...
Aha.
Mam trzydzieści sześć ciężkich statków.
A mi się właśnie chce. Ja mam weny do podbijania. Kolejny jest Azerbejdżan.
No ja podbijam, w Meksyk pójdę. Cały Meksyk sobie tak przyłączę do siebie. Kiedyś.
Azerbejdżan będzie kolejny, panie.
Ile ma Meksyk wojska? Meksyk ma sto dziesięć tysięcy i ma o wiele mniej manpowera. A jeszcze dobuduję ze sto tysięcy to...
Spoko. Czekajcie.
Potrzebuję twojej floty. Chodź, Arno, na wojnę.
Ja pierdzielę. Nie, ja idę teraz na wojnę z...
<laughs> Oj, tylko przepuścisz moje wojska i cię puszczę.
To za...
<laughs>
Kurde. Nie ma co tutaj ten.
Ja pierdolę.
Potrzebuję...
Kurwa mać, no.
Spoko.
Wszystkich!
No, no wystaw te statki, bo nie mogę przepłynąć.
Spoko. Tylko uważaj, bo możesz więdnąć, nie?
Właśnie to chciałem wypowiedzieć wojnę Norwegii, no. Zaraz chciałem wypowiada- wypowiadać już. A tutaj
Ale nie
Spoko.
nie.
musisz.
Znowu dziesięć lat będziesz musiał czekać, no bo <laughs> wypowiedziałem wojnę o kasę. No nie.
Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. <laughs>
Będziesz... Będziesz mnie bronił przed koalicją.
Nie.
Wypowiadam tą wojnę tak czy siak.
Ale nie.
No dobra, tylko są twoje statki. Daj statki. <laughs> Wystaw je.
Już.
I już teraz, o. Dziękuję.
Co tu robi kuźwa Estonia? Ej, nie będę się nawet.
Walczę z Rosją.
Z Turcją chyba.
Poczekaj, bo muszą do... Na razie transportowce się biją.
A nie. No tak. I z Rosją.
Spoko, wysłałem moje galery. W razie czego.
Czekaj, czy Rosja ma sojusz z Turcją?
Ma.
Nie, znowu.
Ej, weź tam dopłyń, żeby mi statki nie zginęły.
No płyną, płyną.
No dobrze, bo ciężkie statki są strasznie wolne.
Ja po prostu nasza gra
Ej,
Jak ty.
jest po...
wygrałem. Nie potrzebuję twojej pomocy.
<laughs> A nie, ty dołączyłeś, dlatego wygr... No to nieważne.
No. Tam nie pyskuj. <laughs> Pilnuj koalicji. <laughs>
Mm.
Dobra, co coś ze Szwecji? Może...
Kurde, tam na górze są fajne prowincje.
A daj mi skenę, wystarczy jak na razie.
Spoko.
Ale najpierw Azerbejdżan. Chodź tu, Azerbejdżan, chodź tu. Chodź do mnie. Come to me.
Come to papa. <laughs>
Ech. Dobra, od Azerbejdżanu wezmę tylko Shirvan.
Hmm.
Bo w sumie czemu nie?
czterdzieści transportowców potrzebuję.
Chociaż...
O. No.
Może.
Po co ci czterdzieści transportowców? Możesz przez Szwecję przejść.
Żebym mógł cały stack wziąć od razu.
Wziąć.
Wziąć.
Wziąć!
Braść.
Wziąć.
<laughs>
Kraść, no.
Tak, brać. Fajnie masz.
Chyba jeszcze Finom wypowiem wojnę w sumie.
Masz. No, masz, no.
Nie lubię, jak mnie ktoś poprawia.
A to zaraz.
Mówię, jak mówię, mówię po swojemu.
Ale jesteś Polakiem.
O.
Powinieneś mówić jak Polak, a nie jak wieśniak.
Jak będziesz mnie denerwował, no to się zeszwabię.
Zszwabisz się.
Spoko.
No.
Co mnie to obchodzi?
No to po chuja taki argument chujowy stawiasz.
Po chuja taki argument. Boże, pięknie mówisz. Dobra, yy, le, lecę na Azerbejdżan, nie?
No.
Ile mamy czasu? Dobra, yy, sześć minut zostało. Ja nie wiem, czy iść, czy nie.
Coś około.
Sam tak mówisz, o co ci chodzi.
Nie wiem, ja jeszcze planuję na Finlandię iść. <laughs> Tak przy okazji, jak już to moje wojska na Skandynawii są, to przynajmniej Finlandię żebym wziął. <laughs> Już taki kawał drogi szli.
Ja pierdzie.
Ja ciebie, Oliwier, nie rozumiem.
Czemu? Co? Co znowu?
No bo mniej wulgaryzmów od ciebie używam, a jak... A, szkoda gadać.
Nie używasz ode mnie mniej wulgaryzmów.
No oczywiście, że używam mniej. Ty co chwilę mówisz. Coś tam, no wiesz.
No, ale nie na tym, nie na linii, no panie. Trochę szacunku.
A, idź ty, człowieku.
No nie idź ty. Trochę szacunku do tych.
O, Korea się stworzyła.
Spoko.
Zjednoczona.
Hmm.
Ciekawe.
I gwarancja niepodległości od Stanów Zjednoczonych i sojusz z Rosją. Czemu je... Ko taka głupia Korea ma sojusz z Rosją, a mnie nie chce, bo mam za mało armii. A ko...
Weź się tam pośpiesz, no bo znowu mam pięćdziesiąt...
No, Korea...
No nie. Ja pierdolę.
Korea jest potężna.
Słucham.
Skanę dostaniesz, nie patrz.
Może armii nie ma Korea, ale jest bogata.
Ja też jestem bogaty.
O, ja, ja jestem czwartą gospodarką świata.
A ja nie wiem, którą. Nie chcę się patrzeć. Wisi mi to.
No ja chciałem sprawdzić, ile ma, ile ma pieniędzy Korea. Ale nawet ty jesteś, Oli, bogatszy od Korei. Korei.
No. I dobrze.
O.
A czemu nawet ty?
To było niemiłe.
A kogo to obchodzi?
Hmm.
Następny to taki bezduszny.
No to cały czas jesteś niemiły.
Ja jestem miły. Dla kogo jestem niemiły?
Nie.
Ty, jestem tuż pod Niemcami. To dobrze. Dobrze.
A ja jestem piętnaście dukatów nad, nad Niemcami.
Ja muszę Indię, Indię jeszcze muszę przegonić.
Ha.
Ale do Indii jeszcze mi brakuje.
No mi jeszcze też trochę brakuje. Tak troszkę.
Tak.
Boże, wy biedni jesteście.
Ja jestem biedny, mam piętnaście tysięcy, panie.
No.
Przychód może słaby, ale jest dobrze.
<laughs> No przychód masz słaby, no.
No ale jest dobrze, piętnaście tysięcy mam hajsu.
Ja dostaję pięćdziesiąt dukatów więcej od ciebie.
Ile dostajesz?
dwieście piętnaście.
No, ale ja mam piętnaście tysięcy za to.
A opłacasz armię?
Hajsu. Możecie mi nasrać w gacie.
<laughs> Ale ja szybciej... Ale ja mogę ciebie łatwo przegonić.
Mhm.
No.
Spoko.
Ile ty dostajesz miesięcznie?
osiemdziesiąt sześć.
No widzisz. Ja dostaję, jak wszystko opłacam, sto.
Ale ja nie lubię hajs.
A jak przestanę opłacać, dostaję... O kurde, no, Szwecja przyszła do mnie.
Cześć.
Nie. Beka.
Śmieszne, wiesz? Bardzo śmieszne.
No, śmieszne.
Skana dostaniesz, więc bardzo śmieszne. Jeszcze ci koalicja wybuchnie przez skanę.
O, Indie wypowiedziały wojnę Pakistanowi.
Wiem, bo wybuchnie. Ale bronisz mnie.
No oczywiście.
Czy nie?
<laughs> Siły się wyda. <laughs>
Aha, ISIS jest nadal imperium, chociaż jest twoim wasalem. Śmieszne.
Bo ja też jestem Imperium, no.
No, on też jest imperium. A ja nie.
Ale wasal, wasal imperium.
<laughs>
Cicho bądź, jest dobrze. Mi się podoba.
Ile, ile ty masz w ogóle tego developmentu?
Stany, Stany są w ogóle?
Oli, ile masz developmentu?
Yy, tysiąc trzy.
O kurde. Ja mam dziewięćset dwadzieścia.
Ja mam dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem.
A nie, tysiąc sto sześćdziesiąt jeden. Nie, jeszcze inaczej. tysiąc sto sześćdziesiąt trzy. O tak. Mi się coś nie załadowało.
Czemu Sztokholm ma tyle samo developmentu co Warszawa?
Tak.
Bo lubi. Bo nie boostujesz.
Słaby jesteś.
Ty tam nie pyskuj, bo skany nie dostaniesz.
<laughs>
<laughs>
Kuźwa ISIS, idźcie na ten, na Armenię. No nie na Azerbejdżan, po co mi to?
Je...
Boże.
Straciłem wiarę. Właśnie.
Idiots. Idiots everywhere.
Chodź, dołącz do wojny, no chodź. Nie pyskuj, bo skany nie dostaniesz potem. No, tak to jest. Taki sojusznik właśnie. <laughs>
To zerwie z nim sojusz, co ci to przeszkadza?
Nie.
Czujesz potęgę mojej armii.
Nie, bo on będzie, wal <laughs> będzie walczył z moimi tymi koalicjami.
No widzisz.
Gdzie mają Szwedzi
A ja,
Tu, tu,
armię? Bo muszę ją ścisnąć.
a ja przejmuję statki od tych tutaj murzynków.
tu, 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 tu.
Murzynków z północy.
Niech coś, się, coś mają jeszcze. Jakiś fort chyba, albo... A, armię mają.
Tak.
Idę im armię ścisnąć.
No fajnie, fajnie, przyjemnie.
Gdzie oni mają tą armię?
Na północy gdzieś tam biega.
Aha.
Biegam.
No a co ma?
O, kto wam... Zobaczcie na moją mapę koalicji.
Pełzać? Pełznąć.
Co to co?
Zobaczcie na moją mapę koalicji.
Ta armia ma pełznąć, czy co?
E, kończyć trzeba. Minuta została.
Kurde.
Jak minuta? Ile mamy?
No, dwadzieścia dziewięć.
O kurde.
Dobra, to już w następnym odcinku się pokażę.
Dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie i
No dobra. To ja zapauzuję.
I cześć.
Co tutaj się stało?
Czekajcie, bo jeszcze pisuję. <laughs> Halo, pany.
Dobra, to spisuję już później.
Dobra, już wpisowałem. Dobra, to papa.
Ej kurde, dostałem.
<laughs>
Poczekajcie. Sprawdzę.